Znajdujemy się właśnie przed jednym z wielu zapomnianych zabytków Gdańska – Domem Dobroczynności. Jest on unikatowy. Pierwsza myśl, która przychodzi nam na widok tego miejsca, to zapomniany pałacyk, jednak przeznaczenie tej budowli było zdecydowanie inne. Powstał on, by zlikwidować plagę włóczęgów i żebraków, która po wojnach szwedzkich dotknęła miasto. Architektura obiektu jest dość skromna w formie, czemu nie można się dziwić, zważywszy na jego przeznaczenie. Do budynku wchodziło się od strony podwórza, które pełniło funkcję niewielkiego ogródka. We wnętrzu znajdowały się sale dla kobiet i mężczyzn oraz inne niezbędne pomieszczenia. Tuż przy wejściu stała skarbona, dostępna dla darczyńców przez okrągły rok. Pensjonariusze byli wychwytywani na ulicach miasta przez tak zwanego wójta żebraczego, który dowoził ich specjalnie oznaczonym, zielonym wozem do domu dobroczynności. Kobiety i dziewczynki zatrudniane były w kuchni i ogrodzie, przędły wełnę i len, mężczyźni pracowali przy oczyszczaniu miasta i brukowaniu ulic, a chłopcy wykonywali cięższe prace ogrodowe i pielęgnowali hodowane zwierzęta. Dzieci miały ponadto obowiązek uczenia się, a corocznie jesienią obchodziły wszystkie domy w mieście i prosiły o datki na utrzymanie ich ośrodka. W tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym roku powstało drugie, skromniejsze skrzydło Domu Dobroczynności, które początkowo było wykorzystywane jako szkoła, a później przeniesiono do niego niepełnoletnich podopiecznych. Kompleks służył najbiedniejszym aż do tysiąc dziewięćset szóstego roku.